Witam Państwa w Fabryce Armatur Swarzędz znajdującej się w Rabowicach, ulica Świerkowa 27 koło Swarzędza. Zakład zajmuje się produkcją odkuwek stalowych i mosiężnych. Jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o konsumpcję mosiądzu w Polsce. Przetwarzamy go 150 ton miesięcznie. Wszystkie nasze maszyny i urządzenia w procesie technologicznym potrzebują sprężonego powietrza. Jeżeli chodzi o dostawcę urządzeń sprężonego powietrza, współpracujemy z firmą VECTOR z Tarnowa Podgórnego. Dostarcza nam sprężarki śrubowe, osuszacze, filtry i separatory oleju. Z firmą VECTOR współpracujemy od 19 lat. Firma nam serwisuje urządzenia, pomaga nam w konsultacji. Wspólnie z pracownikami firmy VECTOR z Tarnowa Podgórnego przeprowadziliśmy badania 24-godzinne obciążenia sprężarek, z których ewidentnie wynika, jak powinny być obciążone sprężarki, w jakim stopniu, w jakich godzinach. Współpraca z firmą VECTOR układa nam się bardzo dobrze. Ja jako szef utrzymania ruchu jestem bardzo zadowolony z działania serwisu. Śmiało możemy polecić firmę VECTOR z Tarnowa Podgórnego jako dostawcę urządzeń produkujących sprężone powietrze.